Stoderzinken, dwudziesty piąty czerwiec, przeskok wysokości startu. Trzej koledzy już tam są, coś właśnie złapali, jakieś zero. Termika na razie działa do dwóch tysięcy metrów, czyli do wysokości startu. Słabe tempo, jedenaście kilometrów w pięćdziesiąt minut. Trasa idzie do tej chmury, a potem odbija w lewo na małe górki. Skok z gór w lewo na te małe. dwa tysiące pięćset metrów, ta mała górka działa słabiej. Zostawiłem jakieś półtorej, bo ta chmura tutaj z przodu się tworzy. Moja trasa idzie przez tą małą górkę, a potem skoczymy tam dalej. No i wygląda na to, że chmura się buduje nad tym. Trafiłem idealnie z czasem. Ta po prawej w kierunku skał się rozpada, to zanim tą wykręcę, to tam powinno się pojawić następna. Chłopaki mnie dogonili, mieliśmy czwórkę do samej chmury. Kolega na Zeno nie do złapania, pełna bela, bloczek za bloczkiem, on mnie wyprzedza. Boguś za mną. O tutaj. Spróbujemy zrobić dwusetkę, no ale dzisiaj jest słabszy dzień chyba. Ostra terma na skałach, dupa spięta, teraz jakiś luźny komin. Kolega na Zeno nie chce skakać pierwszy. Ostatnie kółko w jedynce, nie ma to już sensu. W końcu spokojniej. Jedynka nie ma sensu kręcić. No i teraz zakręt gdzieś tam na prawo. siedemdziesiąty kilometr, średnia dziewiętnaście. Tragedia, chociaż teraz będziemy szybciej lecieć, to może dwusetkę zrobimy. I nawrotka na dwieście powinno wystarczyć. Tylko robimy przeskok na drugą stronę doliny. Pod nogami mała górka, ktoś tam drędzi już dwadzieścia minut podobno. A potem tam w głąb trochę, no i do domu. Mam bardzo fajne rękawice firmy Super z Windstoppera.
Kupione we Flylight. Dawid i Grzesiek bujają się na żaglu. sto, sto cztery kilometry zrobione. Albo Dawid stwierdził, że wypnie pakę sobie i wyląduje ją sobie włożyć.
Wpiąłem się paka. Zgubiłem właśnie kabanosy i zgubiłem kamerę.
No, jaką miałeś kamerę?
Mobiusa taką małą, nie będzie łatwo znaleźć tutaj.
A to tania, nie?
Tania na szczęście i mnie wkurwiała.